Hej, hej, hej! Witam Was ponownie na moim kanale K jak Klocki. Bardzo się cieszę, że jesteście znowu ze mną. Chciałam Wam na wstępie serdecznie podziękować za wszystkie motywujące komentarze, które pozostawiacie pod filmami, za wszystkie łapki w górę. To naprawdę przyczynia się do rozwoju tego kanału, zachęca mnie, mobilizuje, żeby ten kanał tworzyć coraz lepszy, coraz ciekawszy. Także naprawdę to wszystko dzięki Wam. Pomału, pomału, małymi kroczkami udaje mi się rozwijać. Dziękuję Wam bardzo. A dzisiaj, co dzisiaj? Dzisiaj zbudujemy sobie kolejny zestaw serii LEGO Harry Potter. Będzie to zestaw Chwile z Hogwartu, zajęcia z transfiguracji. Tak, tak, nie przesłyszeliście się. Z transfiguracji, tak zostało to przetłumaczone. My dobrze wiemy, że to były zajęcia z transmutacji. Zajęcia polegały na tym, żeby uczniowie nauczyli się przemieniać na przykład szczurka w kielich. Zestaw składa się z dwustu czterdziestu jeden elementów, zawiera trzy minifigurki. Znajdziemy tu minifigurkę profesor McGonagall, Rona Weasleya oraz Hermiony Granger. Jak widzimy, będą ubrani w takie tradycyjne jakby mundurki z kolorami Gryffindoru. Cena katalogowa tego zestawu to sto trzydzieści złotych bez grosza. Mi udało się go kupić za dziewięćdziesiąt trzy złote. Myślę, że to był niezły deal. Mam nadzieję, że uda mi się zakupić wszystkie te książeczki. Spróbujemy je złożyć również, bo jak czytałam, jest taka informacja, że wszystkie te książeczki stworzą taką trzystuszesdziesięciostopniową scenę z Hogwartu. Zobaczymy, czy nam się to uda zrealizować. No więc co? Myślę, że pora na otworzenie tego pudełka. Chwileczkę, wezmę sobie nóż. Spróbujemy naciąć opakowanie. Może mi się to jakoś fajnie uda zrobić. Czasem się zastanawiam, czy... O kurczę, chyba nie. Czasem, czasem się zastanawiam właśnie, czy nie lepiej otwierać tego przed nagraniem dla Was filmu, żebyście nie musieli patrzeć, jak ja się męczę z tym otwieraniem. Ale chyba się udało.
Zawsze też się trochę naśmieci, niestety, ale jest. Może obniżę trochę kamerę, żebyście widzieli, co wysypiemy z opakowania. Sprawdźmy zatem zawartość. Ile woreczków z klockami będziemy mieli, jaką instrukcję. Udało mi się. Mamy dwa woreczki z klockami i te duże klocki, okładki, książeczki tak się prezentują. Jak wiecie, to jest moja pierwsza książeczka, więc no nie mogę się napatrzeć na te inne nowe elementy. Zawsze to jakieś nowe doświadczenie i takie trochę zaskoczenie, jakich to jeszcze klocków z Lego firma nie wymyśli. Spójrzcie tylko na to, jaki piękny nadruk. Te dwa klocki są w takim troszkę rudawym odcieniu, takim ciemnym rudawym. Świetny jest naprawdę ten nadruk. Tutaj widzimy jakiegoś kotka, myszkę czy szczurka, kielichy, miotłę. Naprawdę jest super. Co jeszcze mamy tutaj? Mamy również arkusz naklejek z jakimiś oknami, czy też obrazami czarodziei. No i jedną taką długą, taki długi klocek. Instrukcja. Naprawdę <laughs> fajny format tej instrukcji. Spójrzcie tylko na to. No taki mały, przypomina mi to taki malutki, fajny zeszycik, czy też brudnopis. Fajnie to wygląda. Fajny też taki odcień tego papieru jest. Wygląda, jakby no, ta książeczka miała już sporo, sporo lat. No i na końcu zestaw wszystkich elementów zestawu oraz inne zestawy z tej serii. Oj, kochani, ja już idę składać ten zestaw, już się nie mogę doczekać, jak to wszystko zostało skonstruowane, jak to wszystko się buduje. Zawsze te rozwiązania sprawiają mi dużo frajdy, dużo zabawy podczas budowania. Zawsze zaskakują mnie również elementy, których wcześniej nie miałam w innych zestawach, także naprawdę, naprawdę ta seria z Harry'ego Pottera jest mi bardzo, bardzo blisko.
To co, widzimy się za chwileczkę podczas składania.
Woreczek numer jeden i będziemy sobie składać Rona. Ron, dwie buźki, oczywiście, jedna taka wystraszona, druga uśmiechnięta. Ubrany jest w taki klasyczny strój ucznia z dodatkami właśnie w kolorach Gryffindoru. No i do Rona również jak najbardziej dostajemy szczurka parszywka, ponieważ to taka nierozłączna para. Pora teraz na profesor McGonagall. Ona tutaj wyrazy twarzy ma takie bardzo dość zdenerwowane, czy też groźne. No i otrzymuje fajne nakrycie głowy, czyli taką tiarę. Jej szata również bardzo ładnie zdobiona. Super się prezentuje. Bardzo ładne nadruki. No i oczywiście tą tiarę możemy później wykorzystać dla innych jakichś czarodziei. W zestawie również jest dołączona taka mała książeczka z nadrukiem oczywiście Feniksa i jakiegoś y, kociołka, być może z przepisem na jakiś magiczny eliksir. Ta skrzynia naprawdę jest fajnym dodatkiem. Pierwsza moja skrzynia w kolekcji. No i fajne tam również widzieliśmy dodatki, filiżankę, żółtą żabę, no i kielich. Teraz jesteśmy w trakcie właśnie budowania jednego z regałów, które te, w tej sali będą się znajdowały. Naklejka fajna z książkami, no i nanofigurka. Słuchajcie, jak ja się cieszę z tej nanofigurki, to naprawdę. A najlepsze jest to, że jedna jest w zapasie, czyli zostałam posiadaczką dwóch pierwszych nanofigurek. Ten klocek właśnie z takimi brokatami też bardzo fajny. No i oczywiście piękny ciemnoniebieski kryształ, też duży plus. Ładnie się to wszystko na tej półeczce komponuje. Również dostajemy dwa kielichy srebrne, także myślę, że to jest też godne, żeby zwrócić na to uwagę. Teraz zbudowaliśmy sobie tablicę. Na tablicy jest naklejka, jak to właśnie żabę zamienić w kielich. Nie zapominajmy, że to są właśnie zajęcia z transfiguracji, czyli z transmutacji. No jak to sala, oczywiście musi być jakaś ławka dla uczniów. No i tutaj mamy akurat na wyposażeniu taką jedną ławeczkę i dwa krzesełka.
Także dość symbolicznie, ale fajnie, że właśnie ta ławka również się tutaj w tym zestawie znalazła. No i słuchajcie, pora zbudować okładkę książki. Tak bardzo podoba mi się ta konstrukcja tej okładki, naprawdę fajnie to wszystko wymyślono. Tutaj taka mała naklejeczka z kielichem, ale ta, ten tył okładki taki fajnie właśnie yy, wygładzony, wytajlowany. O, widzicie, tutaj właśnie w tym momencie <laughs> przykleiłam sobie, przypięłam sobie źle klocka, no ale to szczegół. Wracamy do omawiania. Tutaj fajnie właśnie tak na gładko to wszystko wykończone, fajnie się to prezentuje. No i będziemy właśnie przypinać okładki książki. Takie małe zdobienia, żeby nie było to wszystko płaskie. No i naprawdę powiem Wam, że ten przód książki robi robotę. Fajny nadruk, fajnie się prezentuje. Bardzo mi się podoba. Tutaj niestety mamy naklejki, naklejki z oknami. Za to te okna, no to takie piękne witraże kolorowe, bardzo zdobne. No a na dole już takie bardziej proste. No witraży tu na dole mieć nie mogliśmy, bo tak mi się wydaje, że do sali no musi wpływać jednak dzienne światło przez witraże, raczej to jest ograniczone i chyba dlatego te po prostu transparentne okna zostały na dole umieszczone. No i woreczek numer dwa, budujemy sobie Hermionę. Buźka taka troszkę cwaniakowata. Pewnie jej dobrze idzie na tych zajęciach z transmutacji. <laughs> Taki uśmieszek ma dość fajny, również w klasycznym stroju ucznia. No i w komplecie fajnie to wszystko wygląda. Ja naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Podwyższymy teraz, żebyście lepiej widzieli. Jednak ta książka jest dość wysoka i gdybym nagrywała tak całkiem z dołu, no to myślę, że źle byście wszystko widzieli. A tak to przynajmniej z daleka widać, co się buduje. Tutaj nie zapominajmy również, że projektanci tego setu mieli troszeczkę wyzwanie, ponieważ no, Raz, że musi to wszystko jakoś wyglądać, to drugi raz w głowie mieli to, że przecież no to wszystko musi się jakby zmieścić w tej książce, być przymocowane ze sobą, także ograniczenia konstrukcyjne mieli na pewno. No ale spójrzcie, jaka piękna katedra, takie biurko nauczyciela z tego powstało. Teraz budujemy sobie taką półeczkę, fajne drzwiczki. Tutaj też zastanawiam się właśnie ze względu na, tą, na ten klocek z fakturą cegieł, czy to jest w zamyśle projektantów szafka rzeczywiście, czy też taki kominek z takimi metalowymi, jakby otwieranymi wrotami. No tutaj nie jestem w stanie Wam na to odpowiedzieć. Nigdzie nie znalazłam takiej informacji, a jednak to trochę wygląda tak kominkowo, nie sądzicie? Super, że są te świeczki, one dodają takiego fajnego realizmu. Widać, że jesteśmy w takich starszych czasach, też ta kolorystyka jest taka dość stonowana. No i przyklejamy teraz obrazy z czarodziejami. Widzę, że każdy tam jest wyposażony w różdżkę, jeden w jakiś pędzel. No i teraz budujemy zwieńczenie tej całej właśnie konstrukcji, czy też tego kominka. Bardzo fajne elementy przydadzą się właśnie do filarów, jakby ktoś chciał zrobić takie piękne wykończenia. Myślę, że na pewno, na pewno do czegoś wykorzystamy. No i właśnie to jest mocowane tutaj u góry. Bardzo podoba mi się właśnie ten element, jak to wszystko razem spójnie wygląda. No i żeby ta sala lekcyjna nie była też taka płaska, żeby się coś działo, właśnie takie dwa elementy pod okna zostały dobudowane. Być może to są jakieś właśnie elementy parapetu, czy też właśnie mają to imitować jakąś ścianę z półką. W każdym bądź razie, jak złożymy sobie tutaj całość, to bardzo fajnie to wygląda. Właśnie te łuki dodają właśnie takiej trójwymiarowości całej ten, tej konstrukcji. Także naprawdę, naprawdę, no ja Wam powiem, że jestem tak zachwycona całą tą konstrukcją, jak to zostało zbudowane. I pomimo właśnie, że jest to Pierwsza, znaczy jest to chyba naj, mm, najsłabsza książka, o, brakowało mi tego słowa, z tych wszystkich czterech, to ja się bardzo cieszę, że właśnie jako pierwszą wybrałam ją. I to jest również chyba pierwsza, jeżeli chodzi o numer katalogowy y, tych czterech książeczek, ponieważ, no tak jak mówiłam, jeżeli ona jest y, najsłabsza, to ja się boję, co będzie przy kolejnych, a ta mi się bardzo, bardzo podoba. O, właśnie tu jest ten element składany. Widzieliście, że naklejane były też taki proporczyk, jakby proporzec Gryffindoru. Z drugiej strony właśnie tej konstrukcji również analogicznie on się powtórzy. To jest, myślę, że fajne. Ciekawa jestem, myślę, że w następnych tych książkach kolejna jest chyba zielona, czyli tak by sugerowało, że to będzie taka książka związana bardziej ze Slytherinem. Być może właśnie te proporce, proporcje pojawią się właśnie w innych kolorach, w innych symbolach. Tego nie wiem. Wszystko przede mną i przed nami w zasadzie, bo będziecie to oglądać wspólnie ze mną. O, właśnie powstaje drugie skrzydło tej sali lekcyjnej. Takie samo jak to poprzednie, ale fajnie zobaczycie na końcu, jak się to już zbuduje wszystko i postawi te elementy, to naprawdę robi to wrażenie takiego zamkniętego pomieszczenia. No i druga naklejka, przypinamy. No i konstrukcja złożona. Teraz właśnie pokażę Wam, jak to wszystko po prostu ze sobą poskładać, powpinać, żeby książkę można było zamknąć. Dwa ostatnie elementy to jest właśnie część służąca, żeby te książki razem ze sobą połączyć. Będziemy to testować na pewno, tylko muszę się zaopatrzyć w kolejny egzemplarz. Spójrzcie tylko na to. Te krzesła uczniów są wpinane pod stół, na to montujemy właśnie ten fajny kuferek i już jedna część jest spięta i będzie można właśnie te elementy fajnie, fajnie tam zamieścić. Myślę, że super to wymyślono, zaprojektowano. Teraz właśnie to biureczko wkładamy na górę, no i książka gotowa. Elementami zapasowymi filiżanka, nanofigurka, tak jak mówiłam.
No i co, kochani, zestaw złożony. Słuchajcie, ja miałam tyle frajdy składając ten zestaw, że no nie da się tego opisać. Podobno jest to najskromniejszy zestaw z tych czterech książeczek. To już się zaczynam bać, skoro on przyniósł mi tyle frajdy, to co będzie z najlepszym? <laughs> Nie wiem. Omówiliśmy sobie poszczególne elementy, w całości przedstawia się to tak, bardzo mi się podoba. No i co? Postawimy McGonagall tutaj przy tym biurku, czy też jak to się nazywa, katedra. Hermiona oczywiście zaczytana, będzie próbować zmienić żabę w kielich. Podłożymy jej tą książkę, ponieważ no nie ma tu płytek do wpięcia i no przeważyłoby ją to. Postawimy ją tutaj. Niech próbuje dziewczyna zaklęcia. No i Ron, który spogląda na parszywka. Pięknie to wszystko wygląda. Fajnie to jest skonstruowane. Ta możliwość złożenia tego no jest niesamowita. Tak jak mówiłam, nie mogę się doczekać już kolejnych książeczek. Teraz już wiem, że na pewno pojawią się na moim kanale. Daję temu zestawowi takie silne, silne dziesięć. Oczywiście na dziesięć. Full punktów. Myślę, że każda z książeczek pewnie u mnie tyle dostanie, bo podoba mi się ten innowacyjny pomysł włożenia tych klocków w książkę. Później mamy możliwość zabrania tego ze sobą, gdy na przykład gdzieś wyjeżdżamy. Fajnie jest to zapakować i naprawdę przez długie, długie dni możemy odgrywać sobie wspaniałe scenki z różnych zajęć w Hogwarcie. Jestem ciekawa Waszych opinii o tym zestawie. Proszę, piszcie komentarze, jak Wam się podobało. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco. Najlepiej wcisnąć dzwoneczek. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia, gdy tylko na moim kanale pojawi się nowy film. Miło spędziłam tą ostatnią niedzielę listopada, składając ten zestaw. Chciałam Was poinformować, że grudzień będzie u mnie miesiącem świątecznym. Postaram się również właśnie stworzyć na, to, na tym kanale taką atmosferę przedświąteczną, ponieważ uwielbiam przygotowania do świąt yy, oraz ten świąteczny czas. Także troszeczkę się u mnie pozmienia w tym grudniu. Świetnie się składa, że akurat pierwszy grudzień wypada w tym roku w środę,
I to właśnie w środę zapraszam Was na nowy, przedświąteczny odcinek na kanale K jak Klocki. To pa, kochani! Cześć!